Agnieszka Prasek, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Południowo-zachodnia połowa Polski pozostaje na skraju wyżu rozciągającego się od Wysp Azorskich przez Niemcy, Nizinę Węgierską po Morze Czarne, zaś północno-wschodnia połowa jest w zasięgu Zatoki Niżu z nad północnej Skandynawii. Pozostajemy w powietrzu polarnomorskim. W kolejnych dniach północno-wschodnie krańce Polski będą w zasięgu rozległego niżu z nad Skandynawii, natomiast pozostała część kraju znajdzie się pod wpływem wyżu z centrum w rejonie Rumunii i Morza Czarnego. Do Polski z zachodu i południowego zachodu będzie napływać coraz cieplejsza polarnomorska masa powietrza. Początek wiosny meteorologicznej z każdym kolejnym dniem będzie się poprawiać. W drugiej połowie tygodnia doświadczymy prawdziwie słonecznej i wiosennej aury. Temperatura maksymalna osiągnie prawie 20 stopni, ale noce będą jeszcze zimne z temperaturami około minus 3 stopni. Weekend czeka nas słoneczny, ciepły i bez opadów.